Dla Ciebie również poranne wstawanie to jest istny koszmar. Ja przez ostatnie 3 miesiące miałam postanowienie, żeby wstawać o 6 rano. Po prostu budzik dzwonił, a ja nie mogłam się dobudzić. I zaczęłam się interesować tym tematem. Dlaczego się tak dzieje, że ja nie mogę wstać? Zastosowałam szereg rozwiązań, wypróbowałam najróżniejsze sposoby i dzisiaj dzielę się z Wami herbatką, dosłownie wszystkim tym, co mi zadziałało i co mam nadzieję Tobie w szczególności pomoże wstawać rano o tej godzinie, o której sobie postanowiłaś. Teraz bez problemu wstaję o godzinie 5 i zaczynam swój dzień tak, jak sobie zaplanowałam. Mam na imię Natalia i ten kanał powstał przez kobietę i dla kobiet, dlatego jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym, zmianą swojego życia w tym roku, a także wszystkim, co wiąże się z jakimś rozwojem mindsetu, witam Cię, usiądź sobie wygodnie, zrób sobie coś dobrego do picia, to może być wino, kawa, herbata, ja dzisiaj mam herbatę z cytryną. Usiądźmy i pogadajmy o tym, w jaki sposób rano wstawać bez problemu. Ok, poranne wstawanie. To był dla mnie istny koszmar przez ostatnie tygodnie. Ja codziennie budziłam się sfrustrowana, ponieważ nie wstałam o tej godzinie, o której sobie zaplanowałam. Zaczęło mi to trochę psuć moje codzienne plany i w ten sposób wpadłam w takie przeżywanie poranka na bardzo szybko, w pośpiechu, dosłownie w biegu wszystko robiłam, a nie tak zaplanowałam sobie, że będą wyglądać moje poranki w 2024 roku. Dlatego postanowiłam sprawdzić, jakie metody zadziałają, żebym wstawała o tej godzinie. I nie będę tu mówić rad typu musisz się spiąć i po prostu wstać o tej godzinie. No to nie, no bo mi te spięcie się nie działa o godzinie 5 rano, kiedy za oknem jest ciemno, wieje i jest zimno. Więc dam Ci praktyczne sposoby, które u mnie zadziałały. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, zaplanuj swój poranek. Bez odpowiedniego planowania nie masz tak naprawdę motywacji, żeby wstać, no bo jeżeli musisz wyjść z domu o 10, no to sama sobie znajdziesz milion powodów i milion wymówek, dlaczego ty masz wstać o tej godzinie 5, skoro nic do 10 nie masz zaplanowane, prawda? Planowanie swojego poranka wpływa na to, że my czujemy jednak trochę zobowiązanie do tego, żeby wykonać poszczególne rzeczy, które sobie zaplanowaliśmy, a nie zrobimy tego, jeżeli nie wstaniemy o tej godzinie, albo nam się to nawarstwi, jeżeli wstaniemy później. A więc jeżeli mamy już zaplanowany nasz poranek, wiemy, co chcemy robić rano, przechodzimy do punktu drugiego. Ustaw budzik na konkretną godzinę. Pamiętaj, że jesteś swoim własnym szefem w swoim życiu, dlatego jeżeli wydajesz sobie polecenie, że chcesz wstać o 6 kolejnego dnia, to nie lekceważ tego polecenia o 6, wstając o 7, 8 czy włączając milionową drzemkę, tylko po prostu wykonaj swoje własne polecenie, które dałaś sobie wieczorem i wstań o tej godzinie, o której zaplanowałaś. Ustaw budzik na konkretną godzinę i co najważniejsze, nie przy łóżku. Ja wiem, że tak jest wygodnie, zwłaszcza kiedy na przykład wieczorem scrollujemy coś w internecie przed pójściem spać. Dlatego nie przy łóżku, ale ustaw budzik i postaw telefon co najmniej 2-3 metry od łóżka, tak żebyś musiała wstać i zrobić chociaż kilka kroków, żeby go wyłączyć. Dlaczego? To już jest pierwsza taka realna motywacja, dlaczego warto jest wstać z łóżka. Jeżeli mamy budzik przy łóżku, czasami nawet nie zauważymy, jak śpiąc po prostu go wyłączymy. Nie rób tego, nie popełniaj tego błędu. Ja przez długi czas włączałam sobie budzik na 5, 6. Sama sobie wmawiałam, że no przecież lepiej i wygodniej mi jest, kiedy mam ten budzik pod ręką, bo mogę go wyłączyć, nie wiem, włączyć afirmację rano od razu, zacząć dobrze dzień. To jest bzdura. Jeżeli masz go pod ręką, to go wyłączysz. Dlatego budzik 3 metry od łóżka. Ja sobie go stawiam przy biurku, gdzie mam vision board, więc od razu po wstaniu mam chwilę na to, żeby popatrzeć na moją tablicę marzeń i sobie uświadomić, że jednak warto o tej godzinie wstać. Kolejna rzecz, jaką stosuję, są to afirmacje przed pójściem spać. I nie są to moje afirmacje, nie stworzyłam ich sama, pobrałam je sobie ze strony, która powstała na potrzeby książki Fenomen Poranka. Jest to książka o tym, w jaki sposób dobrze jest wstawać rano i dobrze jest zaczynać dzień. I autor tej książki przygotował afirmacje, które mają Ci pomóc zasypiać i być wypoczętym bez względu na ilość godzin, jakie przespałeś. Dlatego w opisie tego wideo możecie sobie pobrać te afirmacje. Jedna rzecz, jaką mogę Wam zasugerować, to jest to, abyście sobie te afirmacje pobrali i wydrukowali, a nie ściągnęli na telefon. Z uwagi na to, że kiedy pobieracie je na telefon, musielibyście się wpatrywać w telefon i w ekran chwilę przed pójściem spać, co nie jest najzdrowszą metodą i nasz organizm źle reaguje na ten rodzaj światła tuż przed snem, kiedy mamy się wyciszyć i uspokoić. Dlatego polecam Wam je wydrukować i po prostu trzymać przy łóżku. Afirmacje, które ja stosuję, pobierzecie sobie w linku z opisu tego wideo. Ostatnia rzecz, jaką robię przed położeniem się już fizycznie do łóżka, jest to suplementacja na wieczór. Ja stosuję suplementy, które na noc wyciszają i odkwaszają mój organizm. Dzięki temu dużo lepiej mi się śpi i naprawdę czuję się dużo bardziej wypoczęta, kiedy je biorę, kiedy przed snem dostarczę sobie jeszcze ostatnich witamin, które mogą jakby działać w moim organizmie, kiedy ja śpię. No bo skoro dbam o swój organizm w ciągu dnia odpowiednią suplementacją, to dlaczego mam tego też nie robić przed snem, tak żeby te suplementy działały również w nocy w moim organizmie. Przed snem zawsze piję szklankę tych suplementów, myję zęby i dopiero wtedy kładę się spać. Suplement, który ja biorę codziennie wieczorem przed snem, jest to Restorate z firmy Fitline. I to nie jest żadna współpraca, po prostu polecam Wam coś, co się u mnie sprawdziło. Jest to suplement regeneracyjny Ja biorę takie dwie miarki sobie przed snem. Link do tego suplementu wrzucę Wam w opisie wideo, jeżeli chcecie go sobie sprawdzić. Mi on naprawdę fajnie działa. Ja z tej samej firmy korzystam również z suplementów rano i w ciągu dnia. Punkt piąty. Ok, zaplanowałam już sobie poranek, ustawiłam budzik, zrobiłam afirmację, wypiłam suplementy, kładę się już do łóżka, opatulam się w kołdrę, zamykam oczy i robię ćwiczenia oddechowe. Ćwiczenia oddechowe, z jakich ja korzystam, to po prostu wpisałam sobie na YouTubie ćwiczenia oddechowe przed snem. Jest to metoda 4, 7, 8, czy jakoś tak. Na pewno będzie to metoda trzech cyferek. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, bo już automatycznie ją robię. Jest to metoda, która pomaga się trochę wyciszyć, uspokoić i dotlenić przed snem. To coś, co stosuję już od kilku tygodni i robię je zarówno wieczorem, jak i rano od razu po przebudzeniu. I naprawdę widzę różnicę w tym, jak jestem dotleniona. Punkt szósty to woda od razu po przebudzeniu. I teraz to, czy to będzie ciepła woda, czy to będzie szklanka wody z cytryną, czy szklanka wody z cytryną i imbirem, bo różne są metody w internecie, to już zostawiam Wam i Waszym preferencjom. Ja piję po prostu zwykłą szklankę wody od razu po przebudzeniu, dlatego że przez 8 godzin, kiedy śpię, to mój organizm nie dostaje żadnych płynów. Ja nie wstaję w nocy po to, żeby się napić. Kiedy jestem jeszcze taka trochę ospała i tak naprawdę mój organizm też troszkę jeszcze śpi, wstaję i piję na czczo szklankę wody. Dzięki temu też mój organizm trochę się budzi do życia. Ta woda jednak dociera do niego. Czuję nawet po chwili, jak trochę więcej mam tej energii do działania i rozpoczęcia dnia. Nie jestem jeszcze w tym trybie snu, ale już powoli mój organizm się budzi i głowa też nastawia się na to, że zaczynamy dzień. Numer 7. Wrócę na chwilę do budzika. Nie ma żadnych drzemek, ok? Umówmy się. Nawet nie próbuj sobie ich ustawiać wieczorem na wszelki wypadek. Nie ma wszelkiego wypadku. Jest godzina, o której wstajesz i jak o tej nie wstaniesz, to zaśpisz. Koniec. Nie ma żadnych drzemek, żadnej taryfy ulgowej. Dlaczego? Bo drzemki nie pomagają budować Twojej dyscypliny. Drzemki pokazują Twojemu organizmowi i Twojej głowie, że sama możesz lekceważyć swoje decyzje. Także jeżeli masz wstać o 6, to wstajesz o 6, a nie o 6:15, 6:30 i potem 6:45 na wszelki wypadek. Ok? Umówmy się. Numer 8 to kolejny punkt, który zabrałam tak naprawdę troszeczkę z tej książki Fenomen Poranka. Jest to poranna cisza. Ja wiem, że nie zawsze jest to realne, kiedy ktoś jest mamą, kiedy ktoś ma partnera, który może wstaje jeszcze szybciej niż wy. Ja w tym momencie bardzo postawiłam na to, że kiedy rano wstaję, daję sobie 5 minut ciszy. Jest to cisza, kiedy nie bawię się z psem, nie zaczepiam mojego psa, Nie sprawdzam telefonu, nie dzwonię do nikogo, nie odpisuję, nie odbieram też telefonów, kiedy ktoś do mnie dzwoni. Daję sobie takie 5-10 minut rano ciszy. Jest to czas, kiedy sobie piję w spokoju wodę, patrzę na moją vision board, bez mówienia, też bez muzyki, nie włączam sobie w tym momencie żadnych utworów. Z uwagi na to, że chcę ten dzień zacząć z taką uważnością, a nie w takim pędzie, bo kiedy wstajesz rano, włączasz muzykę, to tutaj już twój mózg odbiera to, że leci muzyka, za chwilę myślisz o tym, że musisz się ogarniać, umalować, zjeść śniadanie, tu jeszcze pieska ogarnąć w moim przypadku. No nie, nie wchodzę w ten tryb zadaniowości przez pierwsze 5-10 minut rano, kiedy skupiam się na tym, żeby w ciszy się obudzić, pozwolić mojemu organizmowi się też obudzić. Kolejna rzecz, jaką robię rano, i to jest punkt 9, to są znowu suplementy. Ja akurat przed snem biorę suplement, który się nazywa Restorate. Rano, żeby się obudzić i dodać sobie trochę energii, też się dotlenić. Stosuję suplement, który nazywa się Activize. Znajdziecie go na moim Instagramie, bo dużo o nim tam mówię, bo jest to po prostu dla mnie game changer, jeżeli chodzi o jakieś budzenie się rano, czy po prostu dodatkową dawkę energii. I żeby nie było, to nie jest tak jak kawa, która daje Ci kopa, a potem masz trochę zjazd. Activize działa trochę jak spacer, czyli dotlenia Cię i stopniowo jest to uwalniane w Twoim organizmie, ale nie ma czegoś takiego jak potem jakiś zjazd energii po tym. Także poranna suplementacja, zanim w ogóle zaczniecie dzień, zanim wyjdziecie do szkoły, pracy, po śniadaniu czy przed śniadaniem, to już w zależności od suplementów, jakie bierzecie, polecam dostarczyć organizmowi dawkę witamin, a nie dawkę kawy, papierosa czy jakiejś bułki ugryzionej na szybko i wyjście z domu, bo to nie jest coś, czego nasz organizm rano potrzebuje. I ostatnia rzecz, która mimo że może wydawać się śmieszna, to mi naprawdę pomaga wstawać, są to aloesowe płatki pod oczy. Mowa o tych takich zielonych, które się tutaj nakleja, takich żelkach. Moja dobra koleżanka poleciła mi kiedyś, żeby trzymać je w lodówce i to jest game changer, jeżeli chodzi o te płatki. Biorę sobie z lodówki te moje płatki pod oczy, naklejam je i to jest trochę tak, jakby ktoś wylał Ci na twarz wiadro zimnej wody po prostu. One dosłownie w moment pozbywają się tutaj opuchlizny, którą się ma często po śnie czy rano, kiedy jesteśmy zmęczeni i mamy jeszcze takie zaspane te oczka. Wiadomo, ja też rano wstaję, obmywam twarz wodą czy myję zęby, ale ta twarz i tak po chwili jest jeszcze znowu ospała, a jest to coś nie tylko, co mnie budzi rano, ale też daje mi takie poczucie, że ja coś robię dla siebie. Jest to taka odrobinka, wiecie, luksusu, self-care, skincare i tak dalej. Więc polecam Wam kupić takie płatki, trzymać je w lodówce i rano po prostu trochę budzić swoje oczy taką zimną dawką tutaj nawilżenia. Zimna dawka nawilżenia zabrzmiała jak jakiś Tekst z reklamy. <laughs> To było moje 10 punktów, które robię rano, żeby się obudzić i żeby wstawać o tej godzinie, o której chcę i naprawdę nie jestem zmęczona. Ja obecnie zaczęłam wstawać około godziny 5, 5:30, jeżeli się później położę. I naprawdę udaje mi się to od pewnego czasu. Dopiero kiedy zastosowałam te 10 metod, zaczęłam zauważać, że serio dużo łatwiej mi się wstaje. W jakiej kolejności to zrobicie, to jest tylko i wyłącznie Wasza kwestia, ponieważ możesz sobie te rutyny dostosować do siebie, może znasz jeszcze jakieś metody, to napisz mi je w komentarzu, bardzo chętnie je przetestuję. Pamiętaj, że nic się nie zmieni, jeżeli Ty nie podejmiesz decyzji, że chcesz to zrobić, bo Ty możesz sobie zaplanować, że będziesz brała suplementy, że będziesz miała płatki, możesz sobie kupić te płatki pod oczy, możesz sobie przygotować tą szklankę wody, ale jeżeli budzik rano dzwoni i Twoja pierwsza myśl to jest: o Boże, nie jestem wyspana, za mało godzin snu, to jest to dosyć destrukcyjne dla Twojej dyscypliny, więc przede wszystkim postaw na to, że cokolwiek by się nie działo, Ty wstajesz o tej godzinie, żeby potem nie żałować, że nie zrobiłaś tych wszystkich rzeczy. Ja przez około pół roku budziłam się codziennie sfrustrowana, kiedy nie udało mi się wstać o tej godzinie, o której chciałam. Kiedy naprawdę zwolniłam i nie robię wszystkiego w takim biegu rano i mam czas na tą całą moją rutynę, dopiero wstaję rano z takim poczuciem, że oh, zaczynam dzień, fajnie, że już się obudziłam, idę zrobić swoją rutynę, potem się ogarnę, potem zjem śniadanie, ubiorę się i wyjdę. Albo zacznę pracować. Różnie to u mnie jest. Jeżeli możesz, wyeliminuj wszystkie możliwe wymówki, jakie przychodzą Ci do głowy, kiedy próbujesz rano wstać. Czasami miałam tak, że po prostu mówię, dobra, muszę iść jeszcze do kuchni napić się tej wody, no to jeszcze pójdę spać. Więc już kolejnego dnia, żeby nie mieć okazji na tą wymówkę, tą szklankę wody przygotowywałam sobie po prostu wieczorem i stawiałam ją na biurku obok telefonu, dzięki czemu kiedy rano wstawałam i robiłam te kilka kroków do biurka, żeby włączyć telefon, od razu obok telefonu miałam szklankę wody. Ciężko mi było wstać, kiedy za oknem jest ciemno, tak jak teraz, kiedy jest zima, więc pierwsze co, wstaję i zapalam światło. Wstajemy, bo jest już jasno. Trzeba sobie jakoś radzić, kiedy słońce nam nie pomaga. Ostatnia rzecz, jaką Ci powiem, to to, żebyś nie nakładała na siebie presji, jeżeli postanowisz sobie, że zrobisz te wszystkie rzeczy jutro i Ci nie wyjdzie. Bo mi też przez długi czas nie wychodziło, ja też budowałam tą rutynę. To nie jest tak, że wprowadziłam wszystko naraz, tylko wprowadzałam różne rzeczy stopniowo, sprawdzałam, co mi się sprawdza, co u mnie kompletnie nie działa i w ten sposób wybudowałam sobie tą rutynę, ale wprowadzałam ją stopniowo. Dlatego polecam Ci wprowadzać to stopniowo. Jeżeli masz jakąś idealną godzinę, o której byś chciała wstawać, no to nie zaczynaj może, kiedy dotychczas wstawałaś o 10, to nie wstawaj od razu o 5, bo to będzie dosyć duży przeskok, ale rób sobie na przykład co tydzień o godzinę wcześniej albo o pół godziny, jeżeli będzie Ci ciężko. Nie nakładaj na siebie presji, bo to nie o to chodzi, żeby zaczynać dzień od sfrustrowania. To w jaki sposób zaczynasz poranek definiuje, jak będzie wyglądał cały Twój dzień.
Jeżeli zaczynasz go w chaosie, w biegu i w spóźnieniu, to potem przez cały dzień czujesz jeszcze tą frustrację z rana. Jeżeli zaczynasz poranek zgodnie z tym, co sobie zaplanowałaś, czyli spokojnie, bo nie musisz się spieszyć, bo na wszystko masz czas, tak samo mija Ci potem dzień. Są sytuacje stresowe, ale one już tak na Ciebie nie oddziałują. To by było na tyle. Mam nadzieję, że przedstawione przeze mnie metody pomogą Ci szybciej wstawać i pomogą Ci wstawać o tej godzinie, o której sobie zaplanowałaś. Także w tym roku wychodzimy z tej lazy girl era i wchodzimy w tą produktywną erę, ale bez poczucia winy i bez wyrzutów sumienia, jeżeli coś nam nie wyjdzie. Bądźmy dla siebie wyrozumiałe, nie tylko jeżeli chodzi o inne osoby, ale też przede wszystkim o siebie. Zostawiam Cię z tym, dopijam herbatkę i życzę Ci dobrego tygodnia z porannym wstawaniem o tej godzinie, o której sobie zaplanujesz. Trzymam kciuki za Twój rozwój. Do zobaczenia.